Szanowni Państwo, bardzo cieszę się, że wraz z panem ministrem Maksymowiczem, panem posłem Wypijem mogłem dołożyć swoją cegiełkę do dopełnienia tego rzeczywiście przepięknego kampusu. Jestem przekonany, że ten budynek będzie wspaniale służył studentom prawa, studentom kierunków społecznych i będzie służył całej społeczności Olsztyna, a tak naprawdę Polski. Dlatego, że ta inwestycja ma pewien szerszy, głębszy sens. Wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że po katastrofie wywołanej koronawirusem nic nie będzie już takie jak przed tą pandemią. Musimy zmienić model rozwoju gospodarczego Polski, musimy stawiać na inwestycje, zwłaszcza w obszarach najbardziej nowoczesnych. To, że za naszymi plecami toczy się ta inwestycja, to jest dobra wiadomość doraźnie dla polskiej gospodarki. Potrzebujemy jak najwięcej tego typu informacji, tego typu pozytywnych sygnałów. Ale chcę powiedzieć wyraźnie, że dotychczasowe drogi rozwoju Polski, pierwsza droga realizowana do roku 2015, oparta przede wszystkim o zagraniczne inwestycje. Druga droga realizowana przez poprzednie 4 lata, stymulowanie rozwoju gospodarczego poprzez szerokie transfery społeczne. Otóż te drogi w sytuacji pandemii wyczerpały swoje możliwości twórcze. W najbliższych latach Polska będzie się rozwijać w takim stopniu, w jakim będzie inwestować w rozwój nowoczesnej nauki, w rozwój edukacji na każdym poziomie, od przedszkoli po uczelnie i oczywiście na bazie tej nowoczesnej edukacji, na bazie świetnie wykształconego młodego pokolenia będziemy rozwijać nowoczesne branże gospodarcze. Dlatego wierzę w to, że w najbliższych miesiącach i latach nikt z polskich polityków nie wpadnie na pomysł, żeby ograniczać nakłady na naukę i szkolnictwo wyższe. Jeżeli chcemy szybko wyjść z kryzysu, jeżeli chcemy, żeby Polska była krajem ludzi zamożnych, żeby polskie rodziny z nadzieją mogły patrzeć w przyszłość, to trzeba inwestować w takie miejsca jak Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, trzeba inwestować w polskie instytuty naukowe, w uczelnie i edukację na każdym poziomie. Gratuluję tego przedsięwzięcia i trzymam kciuki, żeby udało się uruchomić ten wydział już na początku roku akademickiego 2023-2024. Dziękuję bardzo.